Zapraszam na prezentację rozwiązania J P K Transfer, które wspiera elektroniczną wysyłkę plików J P K do systemu Ministerstwa Finansów. J P K Transfer jest rozszerzeniem rozwiązania All for One J P K, które służy do generowania plików J P K w systemie S A P. Prezentacja jest fragmentem webinara, który odbył się dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Narzędzie J P K Transfer, czyli zapisaliśmy plik, zapisaliśmy plik i będziemy teraz chcieli go wysłać, prawda, do mieć wszystkie informacje w S A P-ie, przechowywać te informacje w S A P-ie i będziemy chcieli wysłać ten plik. E, więc z naszego systemu S A P, tak, z naszego systemu S A P, e, będziemy wysyłali narzędzie do bramki Ministerstwa Finansów. Tutaj jeszcze mamy takie narzędzie pośredniczące, e, nazywa, nazywamy je J P K Transfer Engine, tak? E, ono nam usprawnia tą komunikację z infrastrukturą Ministerstwa Finansów, tak? Ono nam tutaj odpowiada za szyfrowanie, za umożliwienie podpisu, tak? Umożliwienie podpisu zewnętrzną aplikacją, na przykład Szafir lub też każdą inną. Em, zewnętrznymi aplikacjami tutaj podpisujemy, on, on tutaj nam wspomaga to, ten, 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 ten podpis, szyfruje ten plik, pakuje go, e, i następnie go wysyła i odpowiada za tę komunikację z infrastrukturą Ministerstwa Finansów, tak? Zobaczymy teraz to narzędzie na systemie. E, mój system, który widzimy obecnie na zielony kolor, on jest udostępniony, właśnie jest na, na zewnątrz, na świat, można powiedzieć, e, wychodzi. E, dobrze, i w narzędzie J P K będziemy przechodzili do narzędzia J P K Transfer. Na moim użytkowniku mam zablokowany przebieg produkcyjny, tak? Mam zablokowany przebieg produkcyjny, możemy prze-, mogę wysyłać tylko testowo, tak? Mogę wysyłać tylko testowo. Em, możemy przeglądać też jakiś dłuższy okres danych. Standardowo nam będzie podpowiadał poprzedni miesiąc, bo za poprzedni miesiąc zazwyczaj wysyłamy pliki J P K. Ja tutaj wybiorę jakiś szerszy zakres danych. E, na pliki wygenerowane w podstawowym narzędziu J P K zapisujemy do katalogu sieciowego, nie tak jak ja, ja to zrobiłem z Państwem przed chwilą, że zapisałem je lokalnie, będziemy je zapisywali do katalogu sieciowego i z tego katalogu sieciowego system będzie dalej pobierał te dane i je transferował, tak? Jeszcze będzie właśnie szyfrował, pakował i tak dalej, będzie robił, a następnie dopiero będzie je wysyłał, tak? Wszystkie nasze narzędzia, e, są dostępne w języku polskim, w języku angielskim, również dokumentacje są tak, tak, również są tak tworzone. E, wykonam, wykonam przejście do kolejnego ekranu.
I widzimy wszystkie przebiegi, które tutaj w tym długim okresie były, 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 prawda, przygotowywane i chcieliśmy je wysłać. Zacznę może tak naprawdę od kroków i zaraz zobaczymy, co tutaj się nam zadziało. Pierwszy przycisk pozwala nam sprawdzić i przygotować te pliki, tak, czyli weryfikujemy je, czy są poprawne i tworzymy skrót tego pliku. Następnie ten skrót będzie podpisywany zewnętrznym podpisem, w zależności od tego, jaki podpis Państwo, Państwo posiadają, taki może zostać tutaj skonfigurowany i podpięty zewnętrzną aplikacją, prawda? Następnie trzeci przycisk to wysyłamy i na samym końcu pobieramy U P O. I tutaj nasze, nasze przebiegi, prawda? Widzimy, że generujemy różne struktury, strukturę J P K V siedem, strukturę V A T, fakturę R R, faktury, księgi rachunkowe prawdopodobnie tutaj gdzieś też nam się tutaj pojawią, które wysyła, wysyłaliśmy do ministerstwa. Wybieramy, prawda, dany przebieg i przechodzimy po kolei przez te cztery punkty. Tutaj jak widzimy na trzecim, punkt, na trzecim punkcie nie został wykonany prawidłowy podpis, tak? Widzimy, że tutaj że nie został wykonany prawidłowy podpis. Z kolei J P K faktury V A T R R nastąpił pełna, czy, wszystkie czynności, czyli sprawdziliśmy, pobraliśmy i możemy zobaczyć również U P O dla takiego, dla takiego, prawda, pliku, tak? Możemy również je również wyświetlić. Tutaj może wyświetl-, pokażę Państwu również to U P O. Dobrze, no i mamy nasze U P O, prawda, stempel czasu, to no, nastąpiła wysyłka, prawda, nastąpiła wysyłka i mamy potwierdzenie urzędowe. Ja niestety nie, nie mam podpisu, więc Państwu tego etapu trzeciego nie pokażę, tak, ale na nowy plik, który mam tutaj przygotowany, tutaj akurat koleżanka go generowała, zrobimy sprawdź i przygotuj. Teraz następuje komunikacja, plik jest zweryfikowany, prawda, możemy odświeżyć, wówczas będziemy informacji, nie, niestety nie, nie jest plik, plik nie jest prawidłowy, bo to jest jakiś stary okres, który tutaj generowaliśmy, nie jest dostosowany do tej najnowszej struktury, która będzie nas teraz obowiązywała, prawda? Ale widzimy tutaj poszczególne zestawienia, widzimy, w jakim statusie są, widzimy, kto je przygotował, kiedy je przygotował, jaka była godzina wysyłki, walidacji, wysyłki, jaki jest numer referencyjny, tak? Jaki jest numer referencyjny i kto pobrał U P O. Tak? Także tutaj pełen zakres informacji od A do Z jest w jednym miejscu, możemy to przyglądać z tego kokpitu i tym zarządzać, tak? I tym zarządzać.